Witajcie kochani już w przedostatnim odcinku zdrapkowym ze zdrapek, które dostałam od siostry na imieniny. I sobie dzisiaj zdrapiemy kolejną krzyżówkę i kolejną zdrapeczkę za 2 zł. Sobie zostawimy to na deser. Kto jeszcze nie oglądał wszystkich odcinków, to zapraszam do nadrobienia. A my sobie tutaj drapiemy. Literka E. Fajne te zdrapeczki, a to jest zdrapeczka z numerem 21, ale coś mnie za bardzo nie lubią te krzyżówki i właśnie dochodzę do takiego wniosku, że coś z nimi nie tak. Ja ich tak lubię się z nimi tutaj pobawić, a one jakoś tak nie bardzo. No nic, trudno. Renowacja. I tak będziemy próbować i robić jakieś tam postępy, co? Bardzo bym chciała w tej zdrapce za 10 zł wygrać coś więcej niż 20 zł, bo <laughs> tylko tyle mogłam wygrać. Znaczy tak mi było jakoś pisano za mało, nie? Ale no nic, będziemy próbować, bo w zdrapce za 5 zł to kiedyś, prawda, poza kanałem zdrapałam 30 zł, więc było fajnie. No ale jakoś powtórki nie ma. No nic. O, tutaj jeszcze mamy E. Zmieniałam sobie drapak, bo powiem Wam, że no trzeba coś zmieniać. <laughs> Może akurat będzie lepiej, ale tym to akurat dobrze się drapie, nie powiem. K. Tutaj mamy jeszcze E nie zdrapane. Widzicie, ile tego E? Mam nadzieję, że Wy dobrze widzicie, że ja mam tutaj dobrze ustawione. Dobra, kolejna zdrapeczka, kolejna literka to jest literka C. I co? Tutaj mamy C. Dobrze. Echo. Tutaj. Tutaj mamy C. C. Ok. Literka B. Literka B, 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 B. Ok. Teraz tutaj. W ostatnim odcinku powiem Wam, od kogo jeszcze dostałam prezent, ale to będzie w ostatnim odcinku. No i fajnie będzie, na pewno będzie fajnie. <laughs> Także musicie wytrzymać. <laughs> Tak, M. M. Więcej nie ma M. No widzicie, jak to mało tego M. Tutaj my.
Nie widzę. Dobra, literka W. Powsin. Zwiastun. Najwięcej nie ma. W, W, W i koniec, nie ma. Literka U. Tutaj mamy U. Nie ma więcej. I z tej strony brunet jest tutaj tylko. Literka G. Iga. Więcej nie ma. A z tej strony w ogóle nie ma G. No strasznie słabiutko. Literka H. H, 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 H. Albo ja jestem ślepa, albo po prostu zdrapki są straszne, skąpe i biedne na literki. H, H, H. Więcej nie ma. Literka A. Iga. Mamy pierwsze słowo Iga. Tutaj A, tutaj A, tutaj A. Kasa. Gdzie ta kasa? Beata. Boa. Drab. Tutaj mamy A i tutaj mamy A. Teraz z tej strony. Tutaj mamy A. Tutaj A i tutaj A. No i więcej nie ma A. Literka R. Mamy R tu. Rok. Tutaj R. R, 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 R. I tutaj mamy R. Dobra, następna. Tutaj R, Ren, Ser. Wiecie, zaraz tak fajnie obiecująco, a potem co do czego to nie ma. I więcej nie ma. Dobra, literka Z. Zwiastun. Ozdoba. Tutaj mamy Z. Więcej nie ma. Teraz z tej strony. Tu Z, tu Z, tu Z. No i więcej nie ma. O, literka X, której na pewno nie ma, bo nie widziałam. Literka P. Powsin. No i więcej tutaj w ogóle nie widzę. O, teraz słyszeliście chyba Adasia. O ile słyszeliście go. Ale ja tak. Literka F, tutaj mam Z, tutaj mamy pierwsze słowo Efes. Tak sobie coś mi tutaj zrobiło się strasznie Tutaj mamy jeszcze Z, przegapiłam. Tutaj F. Więcej nie ma. I tutaj nie ma. Dobrze, dwie ostatnie literki. Literka D. Edyl, edycja. Tutaj D, tutaj D. I tutaj dno. Drap. Mamy drugie słowo drap. Tutaj D, tutaj D, tutaj D. I to by było na tyle. Ostatnia literka, literka N. Ale czy coś ona nam da? Dno. Dno nam dała. Nic. I z tej strony N, N. Mamy drugie słowo ren, a pierwsze słowo FS. No bo więcej nie ma. No niestety literki. A nie, była S? Czy było S, czy nie? Nie, S nie było. S to było w tamtej zdrapce. Ok, dobrze. Patrzymy na kontrolne. U, G. Także no niestety zdrapeczka za 5 zł się nie spisała, ale mamy tutaj jeszcze jedną. Może ona nas uratuje, zobaczymy. I tutaj szukamy diamentu. Na razie nie widać diamentów. I nie widać. No trudno. Przedostatni odcinek wyszedł na zero, ale to nic. To jest prezent, więc ja się tym nie przejmuję. I zapraszam Was, kochani, na ostatni odcinek, gdzie sobie zdrapiemy zdrapeczkę z numerem 25. Jest to ostatnia zdrapeczka z paczki, z tego co kojarzę. I zapowiem na tym odcinku kolejny odcinek, który prawdopodobnie się odbędzie za sprawką osoby jednej, która złożyła mi życzenia też. I co? I będzie fajnie. Także zachęcam Was do subskrypcji, do zostawiania łapek, komentarzy, dzwoneczka i już niedługo dowiemy się, co będzie dalej. Pozdrawiam, kochani, buziaczki, papa. Pa.